Hej, witam Was nowego dnia. Ja jak zwykle zaczynam dzień od praktyki wdzięczności. Dziękuję za trzy rzeczy. Spokojną noc, za nowy dzień i za miłość Boga do mnie. To jest moja absolutna podstawa, a później przyjdzie czas na więcej. Tutaj szybka toaleta, myję i nawilżam twarz, do tego myję zęby i za chwilę realizuję mój ambitny plan na ten poranek. Zaraz się przekonacie jaki. Jak widzieliście, w pokoju hotelowym jeszcze ciemno. Jedna rzecz to zasłona, druga, że dzień w Hiszpanii budzi się dosyć późno. Jest skarpeta, są buty, jest kurtka, no i jest też szaliczek, bo wychodzę na nasz prywatny taras, by zrobić pierwszą część mojej porannej rutyny. Rano jest jakieś 11 stopni. Przy okazji się doświetlę. Staram się wystawić zawsze twarz na światło dzienne jeszcze przed południem, nawet jeżeli nie wychodzę rano z domu, żeby dać znać mojemu organizmowi, że zaczął się nowy dzień.
Chłodno.
I teraz ten taras na najbliższe około 20 minut będzie moją spokojną przestrzenią, w której nikt mi nie będzie przeszkadzał, a ja będę mogła spotkać się z moimi emocjami. To jest czas, żebym zobaczyła, co słychać w moim ciele i odczuła trudne emocje, które gdzieś po drodze w ciągu ostatnich dni się pojawiły. Nie żeby <laughs> ten wyjazd był pełen trudnych emocji, ale każdy z nas je ma, niezależnie gdzie przebywa, co robi. To są też takie trudniejsze momenty i my w ciągu dnia nie mamy za bardzo czasu, żeby się z tym spotkać, więc ja rano daję sobie taką oddzielną przestrzeń. Tłumienie emocji to jest zmora XXI wieku, a udawanie, że wszystko jest okej, kiedy nie jest okej, to nie jest sposób na wdzięczność, na szczęśliwe życie.
Ja oddaję to, co trudne, Bogu i bardziej spokojna, wolna mogę iść dalej.
Tutaj już po szybkim make-upie wyszłam z pokoju i idę na patio hotelowe, żeby zrobić drugą część mojej rutyny. Tym razem będę czytała i rozważała Pismo Święte. Konkretnie zawsze rano czytam czytania z dnia. Czytam je, traktując je jako nieprzypadkowe, by słuchać, co Bóg ma mi do powiedzenia konkretnie dzisiaj i w jaki sposób to słowo odnosi się do mojego życia. Najpierw jeszcze krótki spacerek po patio, oglądam piękne zaułki i jestem pod wrażeniem. A oczywiście piękne rośliny, ta cegiełka, te kafelki. No ja zawsze będę chyba zachwycała się takimi rzeczami.
To taka oaza w centrum miasta, w centrum ruchliwej Walencji. Osobiście jestem zdania, że to patio naprawdę udało się temu hotelowi i to najlepsze miejsce w hotelu. Teraz już siadam i rozważam Pismo Święte. Korzystam z aplikacji. W domu jest to często papierowe Pismo Święte. Nie zawsze wszystko rozumiem, ale pociesza mnie to i jest to dla mnie najważniejsze, że mogą poruszać mnie konkretne słowa czy zdania z tych czytań. Często to są małe i bardzo proste rzeczy, ale przeczytane w Piśmie Świętym wnoszą moc do mojego życia. A tutaj już spotykam się z moim mężem na wspólnym śniadanku. Ten czas osobno, zanim wejdę w dzień i będę wśród ludzi, jest dla mnie bardzo ważny. Teraz już umocniona, napełniona, mogę zasiadać do śniadania z mężem. Śniadanka w Hiszpanii są proste, ale smaczne. Choć powiem Wam, że te oliwki z targu, te pomidorki koktajlowe, owoce, czyli bardzo proste jedzenie, najbardziej mi smakują. No i już wyszykowani wychodzimy na miasto. Za chwilę pokażę Ci, dokąd dokładnie. Normalnie dodałabym jeszcze kilka drobnych elementów do mojej rutyny, ale nie jestem w domu, więc wygląda ona troszeczkę inaczej. Tutaj piękne obejście przed hotelem. Nie mogę się nadziwić, jaki jest piękny i inny przy tej wysokiej zabudowie. Kiedyś był po prostu młynem, jak się dowiedzieliśmy. No i idziemy tak w stronę morza. I to jest piękny początek dnia, kiedy mogę wyjść i od razu udać się nad wodę. Moim osobistym marzeniem jest, żeby tak właśnie wyglądało moje każde przedpołudnie. Super jest już rano być na słońcu, wdychać świeże morskie powietrze i wyrabiać kroki.
A teraz przerwa na paellę, czyli typowo hiszpańskie danie, które pochodzi właśnie z Walencji. I już przenosimy się do oceanarium, największego w Europie. Pokażę Ci zwierzaki, które mi najbardziej się spodobały, również delfiny, które udało nam się zobaczyć na ostatnią chwilę, więc zostań ze mną do końca. Cały czas grała muzyka delikatna, relaksacyjna, która przenosiła mnie w inny świat.
To co
Nie
właśnie robię?
Pani płynie na delfinie. I nie jest zimno, nie?
Niebieski.
O wow.
Hola, witajcie kochani w Walencji. To jest ostatni dzień naszego pobytu tutaj i w ogóle naszej wycieczki. Właśnie zmierzamy w stronę dworca, gdzie pociągiem udamy się do Alicante, a już z Alicante samolotem do Gdańska. Jak widzicie, słoneczko świeci, jest niebieskie niebo. Właśnie jesteśmy na moście nad parkiem Turia, gdzie kiedyś płynęła rzeka Turia, a teraz jest w dolinie piękny park ciągnący się kilometrami wzdłuż centrum Walencji. No dzisiaj w tym momencie jest naprawdę ciepło, bo jak jestem w tym szaliczku, kurtce, to powiem Wam, że nawet jest mi aż za gorąco, ale ogólnie w ciągu dnia jest 14 stopni w cieniu, a kiedy zaczynaliśmy naszą podróż, to było nawet 24 odczuwalne. Więc powoli, powoli tą zimę, która idzie, też już tutaj czuć. Chciałabym, żeby to tutaj wybrzmiało, że słuchajcie, niezależnie od tego, gdzie jesteście, czy jesteście na wycieczce, czy jesteście w pracy i ostatnio tej pracy macie naprawdę dużo, czy cokolwiek innego się dzieje, możecie rozeznawać, wsłuchiwać się w siebie, wsłuchiwać się w głos Boga dosłownie wszędzie, niezależnie od tego, gdzie jesteście. Nawet jeżeli czasami to będzie 5 lub 10 minut, to naprawdę zależy od Ciebie. Ostatecznie liczy się Twoja intencja, intencja, z którą to robisz. Nie tylko dlatego, że Bóg patrzy w serce i widzi Twoją dobrą intencję, ale również dlatego, że kiedy pewne rzeczy robisz z tą intencją, to zaczynasz już pozytywny proces, który dzieje się w Tobie. Więc te pozytywne myśli, które wybierasz, te słowa wdzięczności, które wypowiadasz, to pytanie do Boga, Boże, co mam dalej robić w życiu, które Jemu zadajesz, z taką intencją, to już jest pozytywny proces, który rozpoczynasz. I nawet jeżeli po drodze są przeciwności, masz mało czasu, jesteś zmęczony, ja też w tym tygodniu nie zawsze, wiecie, tak idealnie, nigdy idealnie nie robiłam tej porannej rutyny, działy się różne rzeczy po drodze, gorsze samopoczucie czy mniej czasu, to wiem, że jestem na dobrej drodze, jestem w procesie i to się liczy. I na tym właśnie polega życie pełnią, więc bardzo serdecznie Was do tego zachęcam w tym odcinku, żebyście się nie poddawali i praktykowali wdzięczność, rozeznawali gdziekolwiek jesteście i ilekolwiek czasu macie. A i koniecznie dajcie znać, jak Wam się podobał ten odcinek, czy chcielibyście więcej takich filmów, kiedy pokazuję moją codzienność. No i dajcie też znać, jak Wam idzie w tym momencie rozeznawanie. Będę chętnie czytała Wasze komentarze. Dziękuję Wam. Bardzo się cieszę, że mogliście być razem ze mną na tym wyjątkowym wyjeździe, który na długo zapamiętam.